Pięknie.
Dobra. Robimy tutaj, kurwa, pączki z tych.
Styk!
Dasz mi potem te foty. Weakness od ciebie.
I siup. O.
Zrób zdjęcie mojego gara, kurwa.
Zrobię fotę twojego ryja.
Polski artysta, że chuj.
Pędzlarz, malarz, akrobata.
Tak z francuskiego.
Chujasz malarz. Kurwa, nic o francuskim. Bo zajebie.
Te kurwa. Bardzo pięknie, tak. To są najprawdziwsze pączki, dokładnie.
Piotr, który nie wierzył. Ja.
Nic lepszego na świecie.
Tu nam się spalił troszkę olej.
Chuj, ale jest browarek jest, dokładnie tak, tutaj, tak, o.
Tu jest browar, jest browarek. Browarek jest pity.
Mhm. Mhm.
O,
Mm. Pod publiczkę.
Square. Kurwa.
Jak panowie konstatujecie?
I kolejarz.
Tutaj.
Pascal zaprasza znajomych, znajomi mówią, że są wyjebiste.
O.
No nie, tak, tutaj, a, tylko psa nie mamy. A. Mm.
Magdy też nie.
No kurwa, nie ma Magdy, jest Magda!
O.
Jakiego psa? Na chuj ci pies?
Do Pascala pies, trzeba po Tomasza zadzwonić z Magdą i psem.
To masz miewa Magdę?
Nie, na razie była Agnieszka.
A.
Jak mało to.
Pomijmy to.
<laughs> To się wytnie. Wsadzimy tu krótki utwór muzyczny.
Kurwa, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Turlaj się. Moczarzu. Zboczeńcem.
O, olej skręciłeś? Olej, olej, olej.
O! Olej, oleo.
Oleo, najlepszy olej do oliwiania
Olej. I jak na palcach stajesz, to możesz skręcić jeszcze widoczki. Widoczki też są osą.
I mamy cukier puder tutaj w tubie.
Pizdu wielki.
Pożyczony to coś.
durszlok.
O!
Rymasz jak dusz.
Sraj taśma do odsączania. Jest.
Widoczki, widoczki, widoczki.
Wycierania dupy.
Widoczki, widoczki, widoczki.
Zaraz będą widoczki. O!
I tak łops wypadło.
O, niezły widoczek.
Warszawa nie wie o naszych pączkach? Jeszcze?
Szkoda, że ludzi wystraszyliśmy z kuchni.
Jebać ludzi tam w kuchni.
Nie w kuchni.
Tutaj jest zacier. Tu się trochę przypalił olej. A tu są piękne pączki.
Molto bene.
Weź może to przekręć.
A chuj.
Proszę bardzo.
Opa, kurwa, tak się piecze, smaży i gotuje.
Przepis prosto z dodatku kobieta do Newsweeka.
Wyjebisty. Ja nie mogę się doczekać następnej kobiety.
Bardzo dobre.
Konsumpcja.
Bardzo dobre.
Tak, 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 tak.
<laughs> Tak się to opierdala. Dobra.